Kolejna giereczka horror, moi drodzy. No już dołączam. A mogę podgłośnić jakoś, kurwa, was?
No można, teraz nie jestem za głośno?
Kurwa, jesteś w chuj za głośno.
No teraz...
Jesteś w kurwę za głośno.
Dobra, o co w tym chodzi ogólnie?
A tu jest kartka jakaś.
No masz drabinę naprawić.
Ej, no chodź zobacz, tutaj jest kartka. No, chuj wie, o co tu chodzi. Ja nic, ja nic nie wiem o tej grze praktycznie, chyba nie oglądałem nigdy nic z niej, więc...
No dobra, musimy naprawić drabinę, ale...
A jeżeli oglądałem, to z jakiejś wczesnej alfy, kurwa. No dobra, no sobie pobiegamy na razie, no.
O!
O, drzwi.
O. No to fajnie. Kurwa, no. Ej, tu jest jakiś ten, kanał, jakaś wentylacja.
Okej. Tu jest szyb wentylacyjny.
Da się coś z tym zrobić?
Nie.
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 Możliwe, że tędy wychodzi oponent. Nagrywam. O, o kurwa! A. Okej.
Jak się ten
Halo, kto żyje?
Rozkurwiło Oskara chyba.
jest martwy.
<laughs> Jak zwykle Oskar pierwszy. Jak zwykle coś mu skręciło kark.
Ale czekaj, to, to tam jest? To tam chodzi, czy co jest?
Nie wiem właśnie. Nie, nie wiem, czy to stoi dalej, czy...
Znaczy, powiem tak. Ogólnie ja z tą lokacją kojarzę jednego przeciwnika i to nie był on.
Powiedz mi, gdzie nie byliśmy, Kuba.
Musimy iść tam. No to musimy iść tam właśnie chyba. Skąd nas zabiło to gówno.
To jest taki labirynt, że wiecie.
Ale tam było ciemno, tam nic nie było więcej. Ja już mam dość.
Już się boisz? <laughs> Ja się boję.
Oskar się tak wydarł, stary, i nagle go nie ma. Ten potwór wyglądał, stary, jak kredka, nie? Gościu, jakby ktoś maznął kredką i po prostu postawił taki...
No tak, no właśnie, no. Są części drabiny.
Tu są kolejne. O, dobra, tu jest drabina.
Tu jest drabina. Dawaj, stawiaj klocki.
Klucz jest, czyli teraz drzwi, idziemy do tych drzwi.
Do tych drzwi.
Ciekawe, czy to się generuje wszystko randomowo, czy zawsze jest tak samo.
Dobra, lecę, chodźcie.
Jest, są, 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 są. Można ich zamknąć, pizdu?
Eee...
Nie.
O kurwa, ty.
Musimy balansować kółę.
O!
Ej, ty jeszcze...
O, o kurwa! O kurwa. Co to jest? Co to? Ty, ty?
No to nieźle.
Kurwa. Ja pierdolę.
Nie, Kuba się zjebał.
Ja się zjebałem.
No wszyscy, wszyscy jesteśmy tutaj.
Wszyscy się zjebaliśmy chyba.
To, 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 to Oskar się nie zrespił w takim układzie?
Ja pier... No nie, bo my chyba...
Ale my chyba jeszcze nie skończyliśmy tam poziomu.
A, bo myśmy my, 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 nie, zgi- my nie zginęliśmy.
My nie zginęliśmy.
My nie zginęliśmy, po prostu spadliśmy...
Idź pierwszy, daj znać.
<laughs> Idź pierwszy.
Idiota! Coś podniosłem, tylko nie...
Ale...
A, i jest ekwipunek.
Ta.
Ta.
E, jak tego użyć?
Ale... Ja pierdolę.
Jak używać itemy z Minehanda?
Kacper?
Jak używać itemy z Minehanda?
No skąd ja wiedzieć?
O, dobra.
Nie wiem.
O!
Hehehe.
Co za gość.
Latara? No to chodź, idź pierwszy, bo tam u góry potrzebujemy.
Flashlight.
Elo, jesteśmy.
<laughs> O, Oskar,
Cześć, Oskar.
O, nie.
dobra. To czekaj, to my mieliśmy się, my mieliśmy się spieprzyć, czy co?
<laughs> Uciekliśmy stamtąd.
Bo ja już nie rozumiem.
Nie mam pojęcia.
Ej, tutaj musimy... O, patrz, ty. Kartę. Tutaj?
Ale, no i co?
Nie wiem.
Ale pojebane odgłosy są w tej grze.
Dobra, idę. Trzeba stwierdzić, które auto ma taki przekrój?
Jest fajnie.
Chyba kolory trzeba, kolejność.
Dobrze to zrozumiałem? Ale tu nie ma kolorów. Czerwone, no. Czerwone, czerwone, niebieskie, niebieski.
Ale no dobra, ale to trzeba chyba w kolejności.
To teraz, teraz nas interesuje, w jakiej kolejności.
No właśnie.
W ogóle lutuję to.
Flashlight. Yeah.
Co za pojebane odgłosy, kurwa.
Czerwony, niebieski, niebieski, czerwony spróbuj.
No mamy szesnaście kombinacji, które możemy przetestować. Eee, teraz możemy zrobić, nie wiem.
A, patrz, e, patrz, patrz, on się podaje za nas, ty potwór tutaj.
Po koleżeńsku.
I trzeba kazać mu, kurwa, wyciągnąć
Co?
O
plak...
Czekaj.
kurwa.
Plakietkę trzeba mu kazać wyciągnąć.
A ja mam paszport Polsatu.
Trzymamy się razem, więc tyle na razie mamy przewagi.
Pokazywać plakietki, cwaniacy. Pokazuj plakietki. Plakietki wszyscy wyjmujemy, proszę bardzo.
Wyskakuj z, z plakietki, kurwa.
Plakietki raz.
A jak nie wyciągnę, to co zrobisz? Nie masz łopaty, żeby mnie zdzielić.
To, to rzucę ci tą puszką. Nie wiem.
Połóż mi na to ser i szynkę. I ketchup, i dziękuję.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Czekajcie, kurwa! Gdzie wy jesteście? Kurwa, no. Nikt nie mówił, że...
To nie jedna z najprostszych takich zgadywanek logicznych, jakby się wyłożyliśmy.
N Nikt nie mówił, że będą zagadki w tej grze.
<laughs>
Pierdolę.
Kurwa, googluj to. Co, czekamy na... O! Kurwa! O! No, mam, mam fazę też, kurwa.
Co?
Mam low, low sanity już, no. O!
Ej!
Mm.
Jak?
Mm.
Jak? Jak?
Były dwa niebieskie, więc kliknąłem dwa razy niebieski, potem był żółty, kliknąłem żółty i na końcu czerwony.
Aha.
Bóg.
Czyli te znaki zapytania nie miały znaczenia.
Czyli to było tako chyba, kurwa, po prostu.
Bajtowało cię tylko.
Bait. No dobra.
Gdzie dalej teraz?
Na dwójkę.
Nie wiem, drugie daję.
Mhm. Dobra. Plakietki, kurwa, przygotować.
Nie wiem, ale ulga w chuj, nie?
No ja muszę się napić chyba, kurwa, zaraz.
Oskar, ty już miałeś, wypierdalaj.
Tu jest foka.
Dobra, mam. Tutaj jest.
Słucham?
E, jest typ! Idzie typ do nas.
Gdzie?
Gdzie?
A jest, no.
Tu, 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 frontalnie.
Idzie. I co teraz?
Co ja mam zrobić?
Poka I D.
O, o!
Poka I D! Poka I D!
O kurwa! O, okej. I nie mogłem się ruszyć, ty. Okej. Myszka mi spierdoliła na drugi ekran, moi drodzy. Nie mogłem się ruszyć. Kurwa mać. Oj.
Wkurwiło mnie w głowie.
O. O, fajnie. Słyszysz mnie?
Nie! No i...
Nie słyszą mnie martwi, szkoda. O. Wszystkich nas dojechało. Pięknie.
Mm. Mm.
Okej. Nie wiem, to są potwory? A nie.
To siop!
Bo ja nie mogłem, nie można gadać, jak jest się...
Dobra, Kuba ma zawał, nie wiem gdzie.
Nie, ja, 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 ja potrzebuję chwilę.
<laughs> Ja mam C D K.
No ja nie mogłem, ja nie mogłem uciekać w ogóle, kurwa.
Jazda.
Nie, ja, ja, ja dajcie, dajcie mi jeszcze chwilę, bo ja, ja mam jeszcze podniesione ten ciśnienie.
Kuba, ja zapłaciłem za to dwadzieścia sześć złotych.
To nie są żarty.
No ale co z tego, mamy save'a, gramy przecież to samo.
Ej, tam coś idzie. Patrzcie, tam idzie typ.
Już?
No. I to jakiś inny.
No nie już, tylko po prostu on tam jest, Kuba, ty tam zdechłeś.
Ale oni pat...
Czyli musimy, musimy się skradać jakoś, dobra.
Ale to jest jakiś świecący typ, kurwa, jakiś inny.
Chodźcie najpierw po kolkę.
Ale dobrze, że ten, dobrze, że...
Jaki świecący ty?
On inaczej wyglądał.
A, biegnie, biegnie! A, a!
Kurwa.
Dobra, nara.
Z której strony? Z której strony, kurwa?
No z tej, gdzie tam patrzyłem, no kurwa.
Oj, oj, oj. Ja.
Ja pierdolę.
Dobra, ja się poświęcę, uciekajcie!
Hey, hey, chill, chill.
Powiem ci, że już mam dosyć tego twojego Freda, kurwa, jego w dupę zapierdolona ma.
Jesteście tu?
No.
Ta.
Halo? Ja jestem po drugiej stronie, kurwa, też zamknięty.
Kto zginął, Oskar?
Powiem wam tak. Po pierwsze, ktoś musi zaryzykować i to zrobię ja.
Oskar, się poświęci.
Zobaczyć, gdzie jest ten potwór na zewnątrz.
A były dwa chyba, nie?
Po drugie, mi się wydaje, że tutaj nie możemy nic innego zrobić niż po prostu, kurwa, biegnąć.
Ale kurwa, on jest szybszy.
Biegnie, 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 biegnie!
Kurwa. Pierdalaj.
Ja nie mam pomysłu.
No to nie tu.
Leci, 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 leci!
Dawaj.
Nie, nie biegniemy, nie biegniemy, nie biegniemy, cofnij się!
A wiesz gdzie?
<laughs> Nie, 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 bo tamten poszedł w tamtą stronę gdzieś. Nie, nie zamykaj!
Trzeba po prostu podjąć decyzję, no.
Cwaniaczek. Gdybyś widział to, co ja, to kurwa ta twoja decyzja, to dobrze, Kuba, to ja czekam na twoją decyzję.
<laughs> Decyzja przyszła.
No, no.
O, a, ty, no kurwa. Kurwa, nie wiem, czemu mnie wypierdala, panowie.
Musiałem się,
Pierdolę.
Yy, dobra, panowie, mam plan.
musiałem się, Rafał, mentalnie przygotować do tego Reddit.
Mam plan.
No.
O Jezu, ma plan.
Kurwa sprytny. Idziemy najpierw po wodę.
Ale żeby było jasne, ty wiesz, że musimy wejść do tego pokoju, w którym byłem ja i Kuba i Kasper.
Tak.
No, a jeszcze jak?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Ale... Ale teraz jak wiemy...
To jest klucz, klucz jakiś.
Klucz jakiś mam.
Wiemy jak to działa, to...
Ty, poczekaj, a ja może klucze też się randomowo pokazują. Może teraz nie musimy iść tam do pokoju.
Ja mam tego, ja mam wo wodę z poprzedniej gry, nie?
Skoro tu znaleźliśmy klucz.
Swoją.
Gdzie biegnie?
Jak biegnie?
No. Dobry plan, Oskar, zajebiście.
A! Do drzwi!
No co ty powiesz?
O, kurwa, plan.
Kurwa!
Przestańcie używać drzwi!
Uciekajcie, uciekajcie! Zamknijcie go! Zamknijcie go! Ty patrz!
Ty, ciekawe. Czy wyjdzie?
Stoi, ty.
Patrz! A czekaj, ty, tylko my żyjemy?
Dobra, git. Znaczy, no nie wiem, Oskar miał plan, nie? Także git.
A Kuba?
Zrealizowany.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Kuba też w środku przypadkiem nie dostał?
No kurwa chyba.
Musimy pilnować cały czas, czy ten kurwa z pleców nam nagle nie zdecyduje się otworzyć drzwi i zrobi salta.
Rafał. O kurwa! Dobra.
Dobra. Masz klucz?
Nie, no ty miałeś.
No ja jeden mam.
No, aj.
Tylko zobacz te zamki.
Dobra, przekręciłem.
Widzisz to?
No. O kurwa.
Ale... No właśnie nie wiem, czy... Jak to działa.
O ty, e.
O! Ty, właśnie widzę, ty.
Ty, Jezus Maria. O, ku, kurwa no.
Bogowie, bogowie.
Ale żeśmy to zrobili.
To był to wszystko dzięki o...
Ja pierdolę.
Oskar, Oskar i te jego plany, nie?
Oskar miał
Przyczynowanie.
No?
plan, kurwa, no. I, ale w ogóle, że nie mogliście się dogadać z tymi drzwiami, kurwa.
<laughs>
Kurwa, żeby mnie nie wyjebało znowu. Ale dobrze, że itemy mi zostają.
O, dobra, już wiem dlaczego, wiem dlaczego latarka tu jest potrzebna. Ja pierd... No, Kuba. Kuba się będzie tu świetnie bawił. Ja też zresztą.
Mhm.
Stary, te latarki nic nie dają. Ja, moja jest zapalona w ogóle?
Niewygodnie mi się siedzi, kurwa.
Nie, niewygodnie mi się siedzi też, kurwa.
Gdzie ty idziesz, e?
A tu?
Coś tam jest, coś tam jest.
Ty, tu jakaś pojedyncza kaciapa, nie? Co?
Coś, ale nie wiem, czy to potwór. Coś tam jest, tylko nie wiem, czy to potwór.
No to na dół.
Bo!
Kurwa, bądź! Nie wiem gdzie iść, nie wiem gdzie iść!
On nas nie widział, nie widział nas.
Zabezpieczcie pokoje, kurwa. Nie, kurwa, nie ruszaj.
Ale on nas nie widział, on też widzi gorzej. On też widzi gorzej.
Tak, to nie wiem, ja wolę tu zostać z godzinę.
Bo, bo tak to już by nas go, bo tak to już by nas gonił.
Szukać chłopa!
Dobra, reset, tak? Chwilowy reset, kurwa.
Tak właściwie musimy uspokoić giereczkę.
Nie, ja mam, muszę mieć C D K. Nie, bo ja tutaj zaraz zejdę na zawał, co nie?
Musimy Tu trzeba, <laughs> stary, ja nie wiem jakim cudem my tak daleko doszliśmy, nie? Chociaż fakt jest taki, że pewnie się kręcimy w kółko.
No.
Już? Już jesteście spokojni, bo ja nie.
Tak, a na pewno ja się tu uspokoję.
Ale to prowadzi teraz Rafał chyba.
No dobrze.
O?
Zamykaj, zamykaj te drzwi! Zamykaj te drzwi!
Miał ostatni zamykać.
Ja zjadłem same.
Kurwa mać.
Tak? A jakie?
A gdzie jest jeszcze jeden? O, mam haluny, muszę wypić.
Ej, brakuje jednego.
Jest.
No chyba Rafała.
No nie żyje.
Jak nie żyje?
No dopadł jednego.
Jak do tego doszło?
Jak do tego doszło?
Nie wiem, choć się domyślam.
Jakby tak wklejało w ogóle w tekstury drzwi, nie wiem, o co chodzi.
Ty, no nie ma- ja nie mogę... No to pograne, kurwa. To jest kurwa alfa, nie? No otwórz nam te drzwi.
Otwórz drzwi!
No nie mogę!
O, dzięki. <laughs> No otwórz ktoś!
No nie możemy! O!
Dzięki. No, ale ja zamykam, kurwa!
Co się kurwa dzieje? Ty, no coś jest nie tak z kurwa z drzwiami, ty. O. I mnie wyjebało jeszcze. Kurwa.
Więc ostra, wyrazista musztarda. Mm, tak. No.
Kurwa, ale dobre są te chipsy.
Nie wiem, tam przed zawołą od kiedy odpalił tą grę po raz pierwszy.
A przestań.
Znaczy, nazwijmy rzeczy po imieniu. Pizda! Weźmy te piętro, przeszukajmy dobrze. Czy nie ma żadnych kluczy. Bo jak już mamy zejść do tego... Czekaj, kurwa, dobra, musiałem nas przeliczyć. <laughs> Tu nie ma żadnych kluczy u nas?
<laughs>
Na początku?
A my stąd nie zaczęliśmy?
No tak, zaczęliśmy, ale...
No zaczęliśmy, ale przejrzałeś wszystko? Ja pierdolę, na dół, na dół, na dół!
Nie!
Goni?
Złapał go chyba. No, no!
Co jest? Zbugowałem się! W drzwiach były, patrz!
Bo to jest ten...